Siemano ludzie, z tej strony Sebastian FIFA, witam was serdecznie na moim kanale. Czas na mecz ćwierćfinału Mistrzostw Świata Katar dwa tysiące dwudziesty dwa, Chorwacja kontra Brazylia. Jak się wam oczywiście odcinek spodoba, to łapka w górę, subskrybujcie mój kanał i komentujcie. Ten mecz odbędzie się dziewiątego grudnia o godzinie szesnastej na stadionie Education City Stadium w Al Riyadh. No dobrze, zobaczymy, jak tutaj Chorwaci z Brazylią czy dadzą radę. No oczywiście no z tych drużyn no musi odpaść, żeby grała dalej. No takie są zasady w piłce nożnej, no i w turnieju, w życiu, no tak mogę powiedzieć. Myślę, że Brazylia no wygra to spotkanie, ale oczywiście nie lekceważmy przeciwnika, bo może, mogą być oczywiście niespodzianki. Więc no zobaczymy. No tutaj Brazylia cztery jeden wygrała z Koreą, więc no może być dla Chorwatów ciężkie spotkanie. No zobaczymy, jak się pokażą na żywo w Katarze. No dobrze, to bez przedłużając lecimy, a ten mecz teraz oczywiście będzie komentował Tomasz Smokowski, Jacek Laskowski. Oddaję głos komentatorom tego spotkania. Widzimy się w przerwie. Miłego oglądania.
Przed nami ćwierćfinał. Obie ekipy już nie mogą doczekać się walki o miejsce w półfinale tych Mistrzostw Świata. Zostańcie z nami. Wkrótce to spotkanie na Al Bayt Stadium. Szanowni Państwo, Al Bayt Stadium pęka w szwach. Jesteśmy gotowi na futbol na najwyższym światowym poziomie. Ja nazywam się Tomasz Smokowski i będę miał przyjemność komentować ten mecz. Tym większą, że obok mnie siedzi Jacek Laskowski. Przed nami ćwierćfinał tego mundialu. Reprezentacja Chorwacji zmierzy się z Brazylią.
Przed nami ćwierćfinał. To już nie jest mecz sparingowy, ani nawet spotkanie fazy grupowej pucharów. Tu trzeba będzie pokazać wyższość na boisku. Innej drogi awansu do półfinału nie ma.
Spójrzmy na wyjściowy skład Chorwatów. W bramce Livaković, Mateo Kovacic oraz Luka Modric zagrają na środku pomocy. W ataku natomiast zagra Andrej Kramaric. A teraz wyjściowa jedenastka reprezentacji Brazylii. A więc zagrają jeden cztery trzy trzy z parą skrzydłowych.
Powiedziałbym, że dość konserwatywnie, ale jak się ma w środku ataku wysokiego napastnika, to takie ustawienie może się sprawdzić, zwłaszcza gdy skrzydłowi potrafią dokładnie dorzucić piłkę. Zobaczymy, czy ta trójka w środku pola nie będzie zbyt osamotniona, bo na papierze wygląda to bardzo ofensywnie.
Zaczynamy. Brazylijczycy od środka boiska. Liczymy na nie lada emocje. Panuje nad piłką, pędzi w stronę bramki. To może być gol! Ale teraz strzelił Neymar!
Realizator pokazuje nam powtórkę tego gola. Banalna okazja, ale trzeba mieć odrobinę instynktu strzeleckiego, żeby w ogóle znaleźć się w takiej sytuacji.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. Korzyść. Sędzia puszcza grę, choć tam mieliśmy faul. Popisowo go teraz oszukał. Joško Gvardiol. Modric. Ciekawe, jak się teraz ten atak rozwinie. Wygląda obiecująco. Kibice żądają strzału. Uwaga, mogą wyrównać. Obrońca zatrzymuje akcję rywala świetnym wejściem. Jest komu podać. Ładne minięcie, może być groźnie. Piłka posłana na dalszy słupek. I znowu bramka dla Brazylii. To już dwa gole różnicy.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych. Tak się powinno uderzać głową. Tutaj najważniejszy był timing i precyzja strzału.
Na razie dwa zero. I Vinicius. Neymar znów ma piłkę. Podanie do Freda. Dobra intuicja, jest przejęcie. Andrej Kramaric. Uwaga! Może strzelać! Uwaga, wciąż może być gol! I gol! Bramka kontaktowa! Wciąż mają nadzieję na korzystny wynik. No, proszę Państwa, będzie jeszcze ciekawie.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Bramkarz dał sobie wbić gola przy krótkim słupku. Zmieścił to strzelec.
Aktualny wynik to dwa do jednego. Jest trochę miejsca na skrzydle, co skrzętnie wykorzystuje Brazylia. Dośrodkowuje w pole karne, ma komu zagrać. Złe wybicie, może się to zaraz zemścić. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Sędzia za ten faul dyktuje rzut wolny. Sędzia jest jak na razie pobłażliwa i tylko pogroziła palcem, ale następnym razem będzie zapewne kartka. Czy Neymar to wykorzysta? I bardzo dobrze teraz odczytał zamiary. Podanie do Rafinhi. Podanie do Freda. Tak, teraz zrobił to, co było trzeba. Pasalić. Zaczarował teraz. Doskonały zwód. Dodatkowa minuta doliczona do podstawowego czasu gry. Wziął na siebie teraz rozegranie tej akcji. Popatrzmy. Gwizdek oznacza, że czas na przerwę na stadionie Al Bayt.
Proszę Państwa, do przerwy na razie Brazylia prowadzi z Chorwacją po pierwszej połowie spotkania dwa do jednego. Zobaczymy, jak ta druga połowa się rozwinie. No, no tutaj początek meczu to był mecz dla Brazylii, bo strzeliła bramkę na początku meczu spotkania. Zaczęli cisnąć, ale później coś przestali. No i Chorwacja strzeliła nam bramkę kontaktową i tutaj dla Brazylii jest ostrzeżenie, ale to ostrzeżenie pewnie zrozumieli i na razie się bronimy. No dobrze, zobaczymy, jak będzie w tej drugiej połowie części spotkania. Widzimy się po meczu.
Oj, proszę bardzo, słychać gwizdek pani sędzi. Zaczynamy drugą połowę tego spotkania. Oj, to był książkowy odbiór piłki. Richarlison. Ładne dogranie na dobieg. Fabinho dostaje piłkę. Tak jest! Jeszcze jedna bramka dla Brazylijczyków! Mają teraz już dwa trafienia przewagi.
Na ekranach raz jeszcze ta bramka. Doceniamy strzał, ale trener na pewno będzie miał zastrzeżenia do ustawienia bramkarza przy tym golu. Za daleko miał do krótkiego słupka, zostawił miejsce, więc strzelec skwapliwie to wykorzystał.
Mamy więc trzy do jednego. Dobry teraz atak na piłkę. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Postanowił strzelać. Rzuca się i pewnie interweniuje. Uspokaja grę i dodaje pewności siebie formacji defensywnej. Widać, że poprzeczka, ale to nie koniec. Piłka w grze.
Ależ było blisko w tej sytuacji, naprawdę nie dopisało szczęście. Trochę celniej, a mielibyśmy bramkę.
Mateo Kovacic. Odzyskana piłka. Zobaczmy, co dalej. Vinicius precyzyjnie na dobieg. Będzie dobra okazja bramkowa. Co za obrona! Nie ma bramki!
Świetna interwencja, co tam się stało?
I zdobywa piłkę. Teraz tylko dobrze to rozegrać. Nie warto tu ryzykować. Wybija piłkę. Brozovic. Luka Modric w akcji. Ma gdzie podać. Szansa na gola! Ma piłkę, ale czy dość miejsca? Że też tego nie strzelił. Wypracował sobie pozycję, doszedł do świetnej sytuacji i pozostało tylko sfinalizować akcję.
Zawiódł w najważniejszym momencie. Tak to niestety bywa.
Kramaric. Perisic. Piłkę ma teraz Modric. Modric! Gol! Jeszcze w tym meczu nie skończyły się emocje. Jeszcze będzie gorąco.
Popatrzmy na tę bramkę, bliska odległość, niby rutynowa sytuacja, ale i taką można zmarnować. Z zimną krwią jednak piłka poleciała tam, gdzie trzeba.
Na tablicy wyników mamy trzy dwa. Richarlison. Ależ łatwo teraz minął. Z piłką teraz Gabriel Jesus. Tak powinien wyglądać czysty odbiór. Brozovic. No i wchodzimy w ostatnią minutę meczu. To ostatni gwizdek, który pieczętuje awans do kolejnej rundy. Oklaski kibiców są jak najbardziej zasłużone.
Zwycięstwo zasłużone, choć takie trochę wymęczone. Gra obronna zupełnie im dzisiaj nie wychodziła. Na szczęście w ataku mają tyle jakości, że przykryli mankamenty. Ale to trzeba poprawić przed kolejnymi spotkaniami. Jeśli trafią na trudniejszego rywala, to nie będzie różowo.
Proszę Państwa, Brazylia wygrywa to spotkanie i awansuje do półfinału Mistrzostw Świata. Zobaczymy, jak będzie na żywo w Katarze. To się okaże, czy Brazylia naprawdę będzie awansować do półfinału. Napiszcie w komentarzu wy, co wy na ten temat y, myślicie, czy Brazylia wyjdzie z grupy, czy Chorwacja. No dobrze, to było na tyle w tym odcinku. Ja zapraszam na moje kolejne odcinki i trzymajcie się i do zobaczenia i cześć.